Chętnych, by skorzystać z nowej wypożyczalni książek, było wielu już od samego rana. Nowa biblioteka zrobiła na Średzianach dobre wrażenie.
Bardzo ładnie, podoba mi się. No, na pewno jest lepsza jak poprzednio. Jest po prostu taka więcej przestrzeń i no, bardzo ładnie.
Średzianie w nowej bibliotece mogą korzystać z trzech wypożyczalni i czytelni. Szczególnie dobre wrażenie na najmłodszych zrobiła wypożyczalnia dla dzieci. Zaaranżowano ją w taki sposób, by najmłodsi średzianie korzystali z tego miejsca jak najczęściej.
Super jest.
Bardzo fajnie, że w końcu jest otwarta.
No, jak nie było jej tyle czasu zamknięte, no to wiadomo było, że wróci z wielkim hukiem i będzie bardzo fajnie.
Wkrótce do dyspozycji mieszkańców będą oddane kolejne pomieszczenia. Chodzi m.in. o salkę konferencyjną czy też taras na dachu budynku.
To będą różne pomieszczenia, w których będziemy oferować zajęcia organizowane przez nas, ale także będziemy zostawiali dużo swobody mieszkańcom, którzy chcieliby je wykorzystać dla różnych celów.
Dużo swobody dzieci i młodzież będą mieli choćby w tym pomieszczeniu, gdzie do ich dyspozycji są komputery z grami czy też stoliki do planszówek. Oprócz tego w budynku znajdzie się jeszcze Centrum Pracy Organicznej Szamarzewski.
Chcemy, żeby w tym miejscu spotykały się organizacje pozarządowe, żeby wykuwały się pomysły na miasto, na gminę, na przestrzeń miejską. Mam nadzieję, że to miejsce no, dzięki mieszkańcom będzie żyło tak naprawdę i dzięki wszystkim organizacjom, bo tak naprawdę stworzone jest ono dla nich, ale będzie też również sala sesyjna, która dzisiaj oczywiście jest już po remoncie, czeka jeszcze na wyposażenie.
Remont i adaptacja budynku kosztowały 8,5 miliona złotych.
Wykonano w sumie obiekt na zasadzie rozbudowy o trzy kondygnacje. W sumie jest również kondygnacja czwarta, która jest jakby otwartym tarasem na samej górze, której wcześniej nie było. Obiekt jest w sumie wyposażony jakby w najbardziej nowoczesne systemy informatyczne, a w szczególności bezpieczeństwa.
Biblioteka będzie czynna w wakacje od poniedziałku do piątku od godziny 9 do 17.